Roger.
Nie? Kurwa mać, zapomniałem, że to nie H L L.
To już nam się mapka kończy, pamiętaj.
Spokojnie.
<laughs>
Kurwa.
Jestem, jestem całkiem spokojny.
Jesteś dumny chyba chciałeś powiedzieć.
Po, powiedziałbym, że tak.
Chodź.
A.
Wezmę cię za nóżkę kawałek.
A można, można, jak najbardziej.
Z tego bardziej na lewo.
Czemu kaczek teraz jest najbliżej?
Znowu główną drogą podjeżdża.
Czekam, czy ty się rozjebałeś właśnie?
Nie, chłop ci meduje, a ja patrzę.
A, dziękuję serdecznie.
No, gościu też spadł.
Bardzo miło.
Na który kierunek strzelamy? Strzelamy.
Wydaje, że sto pięćdziesiąt sześć.
Oj. No to...
O! Tak czy inaczej, dzięki.
O, widzę auto, widzę auto.
Jest, jest.
Dobra, patrz to. Obserwujesz?
Tak. Bardzo ładnie. <laughs>
Chyba nam chyba atakują.
Ciekawe, czy jak stanę za tobą...
W naszym środku, ale, ale żebyście byli tutaj, wiesz, na, na
Tak. <laughs> Odpowiedź to tak. <laughs>
Prawo bardziej, no.
Grubo? Tak, tak, tak.
No tak.
Tak gdzieś, o, ta nawzem utrzymaj. O, mamy czołg, tam dobrze, że nie pojechaliśmy. Dwa czołgi, cholera. Albo, nie, może zaznaczyli dalej. Dobra, jedź, dawaj pizdę mocno, bo tam oni zaraz podjadą do nas. Prosto, prosto.
Słyszę, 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 za nami!
O, tak. Jedź, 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 kurwa! <laughs> Jedź!
<laughs> O kurwa!
Jak możesz dać... Dawaj. Po prostu spierdalaj stąd, nie? O chuj.
No i taki chuj. Mogliśmy wysiadać.
Dobra, wysiadamy, wysiadamy się. Ja wysiadłem.
Ktoś żyje?
Ja wysiadłem?
A.
Dobra, ja nie żyję, ja leżę pod kołami.
Kurwa, widzi mnie. O, zajebał mnie. Mat, wszystko no.
Jak się podczołgacie, Mat, to...
Ja się od czego... Jezu, jedzie tutaj.
<laughs>
Jadą. <laughs> Hasta la vista.
A żyjesz?
Ja żyję.
Może cię, może pomyślą, że już nas pozabijali. Zostaniesz tylko ty.
Nie widział mnie. Pierwszy mnie nie widział.
Dobra, to możesz nas ratować. Trudno, chuj, po, po logiku mamy.
Poczekam aż odjadą może.
Ja, ja się odegram, kurwa. Ja mam tandemowy pocisk.